Witajcie serdecznie. Dzisiaj jest wtorek, wydaje mi się, że dwunastego maja. Jesteśmy w sali zabaw PAIDI. Wielu z Was doskonale ją zna. Będziemy rozmawiać dzisiaj z Agnieszką Stańczyk, która jest szefową Spółdzielni Socjalnej PAIDI, która tę salę zabaw prowadzi. Nie tylko salę zabaw, bo jak wiecie, jeszcze wiele innych po prostu wspaniałych rzeczy w tym Pleszewie i w okolicy, animacji, imprez, urodzin. Posłuchamy, pogadamy z Agnieszką o tym, co się dzieje w PAIDI, jak się przygotowuje to miejsce na przyjęcie gości. Was, moi drodzy, mam nadzieję, że już niebawem. Pewnie poznajecie ten punkt recepcyjny w PAIDI. Zobaczmy, co dzieje się na sali zabaw. Chodźcie ze mną. Zobaczcie. Strefa malucha czeka na Was.
Kochani, witam w PAIDI, niestety nieczynnym od trzynastego marca. Musieliśmy zamknąć naszą salę, ponieważ zostało wprowadzone rozporządzenie dotyczące wprowadzenia w naszym kraju stanu zagrożenia epidemicznego. Wpisaliśmy się tutaj w P K D dziewięćdziesiąt trzy, które mówi o tym, że takie miejsca właśnie jak, jak sala zabaw, czyli miejsca spotkań, muszą po prostu być zamknięte. Także zamknęło nas rozporządzenie od trzynastego marca, czyli już prawie jutro, jutro dokładnie dwa miesiące, jak nie pracujemy i jednocześnie nie generujemy żadnych przychodów.
Wiemy, że w związku ze stanem epidemicznym sala musiała być zamknięta i z czym to się dla Ciebie wiązało? Wiem, że z odwołaniem wielu imprez, spotkań.
<clears throat> Wszystkie imprezy, które od, od trzynastego marca mieliśmy wpisane w kalendarz, no nie ukrywam, że było ich sporo. Marzec był fajnym, fajnym miesiącem urodzinowym dla nas, ale niestety wszystkie imprezy zostały no, siłą rzeczy odwołane. Niektórzy rodzice dzwonili już wcześniej, informowali, że, że w związku z tym, że sytuacja rozwija się w, w taki sposób, a nie inny, odwoływali sami imprezy, ale też zamknięcie, zamknięcie tym rozporządzeniem naszej sali po prostu wymusiło, że, że wiele imprez nie odbyło się.
Hmm? Jak klienci reagowali na tę sytuację, na odwoływane imprezy?
Jest spora część rodziców, z którymi rozmawiałam właśnie osobiście, czy, czy też przez telefon. Chcą organizować urodzinki, jak już będzie można. To nas bardzo cieszy, bo, bo liczymy na to, że wiele tych imprez, które się nie odbyło, się odbędzie, kiedy już będzie można otworzyć naszą salę. Ale generalnie uważam, że rodzice podeszli bardzo odpowiedzialnie do, do tematu. Często sami kontaktowali się z nami, jakby przypominając, że, że imprezka miała się odbyć, że liczą na to, że odbędzie się, że będziemy o nich pamiętać, oczywiście będziemy pamiętać i, i odbędzie się w przyszłym terminie.
Wiemy, że PAIDI jest super miejscem do spotkań i zabawy i spędzania czasu, ale jest też przede wszystkim przedsiębiorstwem, które musi na siebie zarabiać. Jest tym specyficznym przedsiębiorstwem społecznym, podmiotem ekonomii społecznej, spółdzielnią socjalną, no, która po prostu z dnia na dzień przestała na siebie zarabiać. Czy w związku z tym, Ago, udało Ci się skorzystać z jakiegoś wsparcia dla przedsiębiorców w ramach tarczy antykryzysowej?
Cały czas tutaj przy pomocy księgowej oczywiście składam wnioski, gdzie, gdzie tylko można do, do różnych instytucji. Co udało się uzyskać? Pożyczkę w wysokości pięciu tysięcy złotych. Poskładałam wnioski do, do zusu. Teraz przygotowujemy się do kolejnego, do, do kolejnego kroku, aby skorzystać z tej nowej tarczy, gdzie, gdzie wsparcie ma być też udzielane za pośrednictwem banków. Także wszędzie, gdzie, gdzie można było udać się właśnie o wsparcie, prosić o wsparcie, o pieniążki, jak najbardziej te dokumenty zostały złożone. Udało się na trzy miesiące odroczyć, odroczyć właśnie czynsz, także tutaj jeśli chodzi o, o czynsz, na razie sprawę troszeczkę mamy wyjaśnioną, ale wiadomo, że koszty stałe, pewne koszty stałe są, takie jak na przykład wypłaty dla, dla pracowników.
To przede wszystkim wychodzi, wiadomo, że, że każdy potrzebuje tych pieniążków, trzeba je zdobyć. Z tym jest chyba największy właśnie problem. Tym bardziej, że to wsparcie wpływa po bardzo długim okresie oczekiwania. To jest, to jest minus tutaj, że, że nie jest ono udzielane, nie mówię, że natychmiast, ale, ale na bieżąco, tylko po naprawdę wielu, wielu tygodniach właśnie czekania na jakąkolwiek odpowiedź z, z instytucji.
A jak w tej sytuacji czujesz się ty? Agnieszka Stańczyk. Aga Stańczyk.
A ze Stańczyk brakuje y, przede wszystkim właśnie tego PAIDI jako, jako miejsca, gdzie ja się realizowałam i gdzie mogłam spożytkować swoją energię. <laughs> Teraz y, trzeba troszeczkę się tak natrudzić właśnie w domu, żeby znaleźć sobie takie zajęcie, które po prostu to wszystko, która, która tam energię spożytkuje. No brakuje tego, po prostu brakuje mi. Ja tutaj zaglądam bardzo często, praktycznie mogę powiedzieć codziennie, żeby doglądnąć to miejsce, żeby, żeby zobaczyć, czy wszystko jest na swoim miejscu, czy nie było tutaj przypadkiem e, jakichś intruzów. E, no i przykre to jest właśnie, że wchodzi się tutaj do tego miejsca i tutaj nie słychać e, właśnie tego wrzasku, tak zwanego dziecięcego wrzasku, tego, tego hałasu, które, które, które dzieci robią, właśnie takiego pozytywnego, które powodował, że to miejsce po prostu żyło. Że to miejsce żyło, że to miejsce było pełne energii, pełne tych biegających dzieciaczków. Tego najbardziej brakuje i, i to mnie, to mnie najbardziej, to działa na mnie właśnie tak przygnębiająco. Ale jednocześnie wierzę w to, że już, już niedługo.
W związku z naszą rozmowę nagrywamy we wtorek dwunastego maja. Wiemy, że jutro czeka nas konferencja rządu. Będzie mowa o kolejnym etapie i kolejnym momencie odmrażania tej gospodarki i naszego życia społecznego. Wiemy, że usługi, które oferuje PAIDI, są w tym ostatnim, czwartym etapie, czwartej fazie odmrażania gospodarki. Liczymy, że to już będzie niebawem, może na końcu maja, może z początkiem czerwca. W związku z tym, jakie masz, Aga, plany, co, na co twoi klienci, dzieci mogą liczyć?
Czekamy na pewno z niecierpliwością na zalecenia, które się pojawią, na wytyczne, w jaki sposób w tej nowej rzeczywistości prowadzić tą naszą salę zabaw. Mamy też sporo swoich pomysłów. Zobaczymy, jak tutaj wyjdzie to w konfrontacji właśnie z tymi wytycznymi, które, które się pojawią odgórnie. Co możemy powiedzieć? Że na pewno przez ten czas kwarantanny razem z panią Natalią, tutaj szczególnie animatorką, którą doskonale znacie, dopracowałyśmy chyba już do perfekcji animacje urodzinowe, które zaczęłyśmy wprowadzać, zanim się zamknęliśmy.
I teraz tak, co na Was czeka na pewno? Nowe animacje urodzinowe, będą to urodziny takie warsztatowe, będzie coś dla dzieciaczków, które lubią malować i będzie coś dla dzieciaczków, które lubią odkrywać, które lubią poznawać, które lubią doświadczać. Także to wszystko mamy już, myślę, że dopracowane bardzo fajnie i, i mam nadzieję, że Was zaskoczymy tym. I czekamy też z niecierpliwością na półkolonia, na, na realizację tego właśnie wypoczynku. Wiemy, że dzieciaczki są w domach. Mamy ogromną nadzieję, że będziecie spragnione <laughs> nas, zabaw z nami, pobytu tutaj. Mamy wiele pomysłów na, na półkolonie, na nowe warsztaty.
Czekamy.
Czekamy.
Bardzo dziękuję za spotkanie i za rozmowę. I na końcu mam do Ciebie prośbę, Aguś, bo przyjaźnimy się od wielu lat. Jest to miejsce też dla mnie ważne, ponieważ wchodzę w skład zarządu społecznego takiego Spółdzielni Socjalnej PAIDI, wspólnie między innymi z naszym drogim przyjacielem Jackiem Mikułą, z Mirkiem Maruszewskim. I mam do Ciebie prośbę, może kilka słów skierujesz do swoich klientów, do dzieci, do rodziców.
Oczywiście. Kochani, i jak tylko rząd pozwoli otworzyć naszą, naszą, naszą salę zabaw, zapraszamy Was tutaj bardzo serdecznie. Co my obiecujemy? Że dołożymy wszelkich starań, żeby było u nas bezpiecznie, żeby prowadzić tą salę zgodnie z wytycznymi odgórnymi, które, które się pojawią. Pewnie coś dołożymy też od siebie, bo wiecie, że jesteśmy odpowiedzialni i, i tutaj priorytetem dla nas zawsze było bezpieczeństwo dzieciaczków. Zapraszamy Was serdecznie, bo bardzo się za Wami stęskniliśmy i chcemy, żeby to miejsce znowu tętniło życiem i, i gwarem i, i żeby znowu było fajnym miejscem spotkań i, i dla rodziców, i dla dzieciaczków.
Jesteśmy w PAIDI, więc nie może obyć się bez wspaniałego warsztatu. Za chwilę Natalia Bukowska, animatorka, i Agnieszka Stańczyk, która zarządza tym miejscem i oczywiście też animuje z Wami zabawy i spotkania, pokażą Wam, jak namalować na twarzy motylka. Zapraszamy.
Cześć dzieciaczki, dzisiaj pokażę Wam, jak namalować w łatwy sposób motylka na twarzy. Często jak jesteście u nas na urodzinach lub na jakichś innych animacjach, pytacie, czy dzisiaj będzie malowanie twarzy. Dzisiaj pokażemy na Pani Agnieszce, w jak łatwy sposób namalować motylka.
Tak, ja będę miała w końcu wymarzonego motylka na różowo-niebieski.
Wymarzonego motylka w dwóch, w dwóch dokładnie Waszych ulubionych kolorach, będzie w kolorze niebieskim i oczywiście różowym.
Na początku namalujemy sobie małą kropeczkę, pod nią kreseczkę i wyjdzie nam literka I. Pani Aga pokaże, jakie ma piękne I na buzi. Teraz z literki I musimy zrobić literkę Y, czyli dokładamy z jednej strony kreseczkę, z drugiej strony kreseczkę. Troszeczkę nam wyszedł teraz taki ludzik.
Mm.
Przypomnijmy sobie wszystkim, jak wygląda nasza literka B. Literka B ma dwa duże brzuszki. To namalujemy jeden brzuszek, drugi brzuszek. Widzicie? Jaki piękny ma literka B brzuszek. A teraz od, yy, w lustrzanym odbiciu malujemy z drugiej strony literkę B. Już powoli widać naszego motylka. Jakie ma piękne skrzydełka. Ale oczywiście chyba musimy dodać jaki kolor?
Śliczny. Różowy.
Różowy. Żadne malowanie twarzy nie może się obejść bez koloru różowego.
Różowego.
Nasz motylek będzie miał w środku skrzydełka różowe. Nakładamy na pędzelek troszeczkę naszego koloru i musimy teraz wypełnić naszego motylka. Delikatnie staramy się nie wyjechać za linię. I jeszcze tu na dole musimy pomalować. I z drugiej strony myślę, że też tak samo nasz motylek będzie piękny, różowy. Nasz motylek oczywiście musi mieć jeszcze czułka. Jakiego koloru? Niebieskiego czy różowego?
Może być niebieski.
Niebieski. Też tak myślę, że niebieski będzie świetnie pasował. I na sam koniec kładziemy dwie kreseczki nad jego głową. I pani Agnieszka już jest przystrojona w różowo-niebieskiego motylka.
Wow, śliczny.
Gotowy.
<laughs> Dziękuję.
Sala zabaw PAIDI w Pleszewie funkcjonuje już sporo czasu, bo przynajmniej sześć lat. Pamiętajcie, że to jest ten czas, kiedy możemy wspólnie zabra- zadbać o nasz lokalny rynek i nasze lokalne biznesy, dzięki którym nasze miasto i gmina ma przychody. Trzymamy kciuki za PAIDI, żeby po powrocie odbiło się od tej sytuacji i z nami zostało, bo to przecudne, przepiękne miejsce. Pamiętajcie też o innych podmiotach gospodarczych, biznesach. Między innymi taka akcja ruszyła w naszym mieście, w naszej gminie. Kasa wraca i tutaj wydając na zakupy w niektórych sklepach sto złotych otrzymacie taki bonus dziesięciozłotowy na zakupy w sklepie Nela. To pomysł w ogóle Florentyny. Uważam bardzo ciekawy i wart polecenia. Mam nadzieję, że niebawem, bo dziś kończę, spotkamy się w PAIDI. Do zobaczenia.